Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym podziękować dla pana Pawła Żygadło, dla pana Jarka Moryto za zorganizowanie akcji dla Weroniki, wszystkim biorącym udział w tej akcji, dla WOP, OSP Sława, Orlen, można byłoby tu wymieniać bez końca. Chciałabym podziękować za nominację dla pana Mariusza Korczyc, który mnie nominował. Za chwilę wykonam ten skok. Ja nominuję swojego męża Krzysztofa Zielińskiego. Mam nadzieję, że skoczy razem ze mną. Magdę Chrztoń, Dorotę Szczęsnowicz i Joannę Cichocką.
No ja chciałbym podziękować swojej żonie po prostu za nominację do skoku dla naszej córki. I sam też chciałbym nominować i trzech braci po prostu. Marcina Michalewicza, Szymona Michalewicza i Łukasza Michalewicza. I skok zrobimy zaraz razem z żoną dla Weroniki.
Dziękujemy odważnym, mniej odważnym za tą akcję dla Weroniki.